Słuchacie podcastu Efekt Synergii w Biznesie, tworzonego przez Pawła Pachowicza i Adriana Micka.
Rozmowy o maksymalizowaniu Twojego biznesowego potencjału poprzez dostęp do praktycznej wiedzy i społeczności ekspertów branżowych.
Cześć Adrian.
Cześć Paweł. Co tam słychać?
Kolejny odcinek słychać.
No i dobrze. I powiedz nam, o, o czym będziesz mówił.
No, bo czym będziemy rozmawiać, bo zakładam, że będziesz mógł troszeczkę partycypować.
O czym będziemy rozmawiać, tak.
Świetnie, świetnie.
Będę się starał.
Chciałbym odpowiedzieć, a czy odpowiedzieć. Ja nie jestem żadnym guru, żeby o coś odpowiadać i mówić, że jestem jakby nieomylny, ale chciałbym się wspólnie zastanowić z tobą nad tym, kto powinien być twoim pierwszym pracownikiem w dziale sprzedaży.
Mhm. Okej. To jest fajne pytanie.
To jest bardzo dobre pytanie. Widzisz, no i teraz kwestia, jak, jak to rozwiniemy.
To jest świetne pytanie.
Ja pomyślałem, żeby rozwinąć to na przykładzie kilku potencjalnych osób, które możesz zatrudnić u siebie w firmie.
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli ja bym tak chciał zasymulować, że to ty jesteś tą osobą, która ma zatrudnić.
Mhm.
I zadawałbym ci pytania. Omówilibyśmy pięć person albo pięć potencjalnych osób i moglibyśmy się zastanowić, jakie są plusy i minusy z zatrudnienia każdej z nich.
Mhm. Dobra. Okej.
Dobra koncepcja na odcinek?
Dobra koncepcja.
Dobra. No to zanim zaczniemy, jak myślisz, jaka, powin- jaka jest w ogóle rola tej pierwszej osoby, mm, tego pierwszego sprzedawcy, przepraszam, sprzedawcy, nie, nie będę tego używał, <laughs> pierwszej osoby w dziale sprzedaży? Jakie powinna mieć kompetencje, tak, tak jakby zanim jeszcze ja wymienię te pięć, które, które chciałbym jakby poruszyć, jak myślisz?
Mhm.
Jak, o, o co chodzi z tą pierwszą osobą w dziale sprzedaży?
Wydaje mi się, że ta osoba powinna mieć kompetencje dość szerokie, w takim sensie, że pierwsza osoba raczej ogarnia bardzo dużo rzeczy w firmie. Tak, jeżeli to jest pierwsza osoba na stanowisku X, to prawdopodobnie jest typ, czy powinna być typem tak zwanego ogarniacza. Czyli, że robi dość sporo rzeczy, bo często może być też taka sytuacja, że nie ma wyklarowanej wizji odnośnie tego, co ta osoba ma robić.
Okej.
Ma po prostu sprzedawać, tak, na przykład. I liczy się w tej osobie wtedy elastyczność, możliwość dostosowania się do tego, co jest akurat wymagane od niej w danym momencie. Ale też z drugiej strony powiedziałbym, że musi to być chyba osoba, która powinna w jakiś sposób formalizować to, co się dzieje po stronie tego działu sprzedaży, jeżeli jest pierwszą osobą tam i po prostu spisywać sobie, te rzeczy robimy tak, te rzeczy robimy tak.
Strasznie dużo kompetencji w jednej osobie, nie?
Dużo, no, dużo.
Strasznie dużo kompetencji. Ja się w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z tobą zgadzam.
Mhm.
Eee, I wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą, taką, która jest często pomijana, bo jeżeli zatrudniamy, czyli mamy ochotę zatrudnić taką osobę, albo potrzebę zatrudnić taką osobę, no to pewnie więcej leadów, więcej leadów, pewnie dużo osób kieruje się, dużo firm kieruje się takim podejściem, żeby ta osoba jak najszybciej wygenerowała sprzedaż.
Mhm.
I to w niektórych przypadkach
I myślę, że to jest też logiczne, jeżeli mamy jedną osobę w dziale. Znaczy pierwszą osobę, pierwszą osobę, tak, do tego działu.
<laughs> tak.
No.
Tylko wydaje mi się, że bardzo byłoby rozsądne, żeby dołożyć taki mm, taki element, który, którego właśnie jest nieintuicyjny i nie bierze się pod uwagę.
Mhm.
No bo czy chodzi o to, żeby ta osoba sprzedawała na przykład coś, co nie jest dopasowane do rynku, żeby sprzedawała coś, co...
Mhm.
Nie. Jakby oczywiście, że chodzi o to, żeby maksymalizować sprzedaż.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że zadaniem tej pierwszej osoby w dziale sprzedaży byłoby, byłby ten taki, taki trochę kontakt z rynkiem, żeby ta osoba była w stanie na podstawie feedbacku od, od klientów nie tyle puszować to rozwiązanie, które może jest dobre, może jest lepsze, może trzeba zrobić jakąś krzywą wartości, żeby zrozumieć, jak ten nasz produkt czy usługa pozycjonuje się względem innych.
Tak. Aha. Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że to jest jedna z największych wartości tej pierwszej osoby.
Mhm.
Nie to, że jutro będzie sześć sprzedanych, bo nie wiadomo, czy to się będzie w ogóle kontynuować, nie wiadomo, czy będzie na tyle dużo feedbacku, żeby ten produkt czy usługa mogła ewoluować.
Aha.
Także ja bym dorzucił do tego wszystkiego, co ty powiedziałeś, tą kwestię bycia w, bycia w stanie odczytywania tego feedbacku z, z rynku i implementowania go wewnątrz firmy, czyli ewentualnego dostosowywania produktu czy usługi do oczekiwań rynkowych, bardziej niż tak na ślepo uderzanie do no, potencjalnych klientów na rynku.
Mhm. Mhm. Jasne. No i co z tymi właśnie, z tymi osobowościami?
I teraz tak. Tak. <laughs> Ja pomyślałem, że przedstawię pięć. Znaczy chciałbym się skupić na pięciu, bo, bo na nich będzie bardzo łatwo pokazać i każdy sobie może wybrać tak naprawdę ten profil, który najbardziej pasuje do jego sytuacji i uwarunkowań, bo zakładam, że firmy są po prostu na bardzo różnym poziomie rozwoju i mają bardzo różne usługi lub produkty, które chcą sprzedawać.
Okej. Mhm.
Więc na, na, na pierwszy <laughs> ogień wziąłbym turboprezesa.
Okej.
Turboprezes. Ja to jakby często, często słyszę lub słyszałem, <laughs> że no to takiego doświadczonego tutaj byśmy wzięli gościa, tutaj dwadzieścia lat doświadczenia.
Mhm. Mhm.
No pytanie, czy, pytanie, czy to jest, czy to jest, czy to jest, czy to jest racjonalne w ogóle. Nie?
Mhm.
Jak żeby, tak jak wspomniałeś, jest bardzo dużo takiej pracy u podstaw.
Tak.
Pierwsza osoba ma, pierwsza osoba w, w, w dziale sprzedaży ma bardzo dużo pracy u podstaw. No i Mnie się wydaje, a to też ty, ty powiedz jakby ze swojej strony, że taka osoba, która przez ostatnie piętnaście lat uczyła się delegować swoich zadań na innych, nie do końca będzie tutaj y, dobrym pomysłem, no bo po prostu ona jest już też mentalnie na innym całkowicie e, etapie.
Mhm. Aha. Jasne, to myślę, że jest zwłaszcza widoczne, jeżeli zatrudnimy kogoś z bardzo dużym doświadczeniem menedżerskim, który jest też przyzwyczajony do tego, że jeżeli on wchodzi do takiego działu sprzedaży, on ma już jakieś procedury, on ma już jakieś struktury zbudowane, on ma już podstawy działania i on tylko na tych podstawach działa po prostu.
Mhm.
A jeżeli wejdzie do takiej firmy jako pierwsza osoba, będzie musiał robić wszystko, ale, a nie znajdzie i może właśnie pójdzie w tą drugą stronę, czyli zamiast sprzedawać, co jak słusznie powiedziałeś, będzie pewnie głównym celem biznesu, żeby sprzedać jak najszybciej produkt, usługę i uzyskać feedback od rynku, on będzie się skupiał może na tym drugim aspekcie, czyli dobra, to najpierw może proces, może jakaś procedura, mhm. może ułóżmy proces sprzedaży, może ułóżmy to, ułóżmy to, ułóżmy to, a tak naprawdę ta sprzedaż będzie zawsze gdzieś z tyłu będzie kulała.
Wątpię, <laughs> a to też z mojego backgroundu wynika, wątpię, że prezes jakby będzie z, zmierzał w kierunku oprocesowania sprzedaży, bo jaka była, taka była, on dwadzieścia lat funkcjonował w tych uwarunkowaniach, no i po prostu to działało.
Mhm. Tak. Mhm.
Tam raczej, raczej ma mało kto się zastanawia nad procesami w, w organizacjach, więc, więc wątpię, żeby chciał to oprocesować, ale zgadzam się z tobą, nie będzie miał doświadczenia na tak zwanej pierwszej linii frontu.
Mhm.
Znaczy będzie je miał, ale dwadzieścia lat temu jak zaczynał, to miał to doświadczenie. Może się, może się coś zmieniło, może jego energia już nie jest taka, jak, jak, jak była, więc wydaje mi się, że mm, prezesa chyba bym nie zatrudnił, jak do, do, do pierwszej osoby.
Tak. Chyba nie.
I jakby wydaje mi się, że taki chciałbym też minimum jeden plus na, na każdą, na każdą z tych osób powiedzieć, czyli e, na pewno e, ogromnym value takiego prezesa byłby wizytownik jego, czyli kontakt.
Mhm. Tak, tak zwany po angielsku e, używany w przeszłości Rolodex, tak? Czy, czyli ten taki, ten taki rozwijany, gdzie były te wszystkie wizytowniki, tak?
Aha, no tak, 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 tak. Tak, wizytówki.
E, do tej osoby, tak, dokładnie.
Tak, tak. No więc to wydaje mi się jest jakby największe value. Cała reszta nie bardzo pasuje do początkowo, do, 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 do początku mm, organizowania i, i oprocesowania działu.
Mhm. Mhm. No, zgadzam się, zgadzam się.
Wydaje mi się, że nie do końca.
Więc kto jest dalej?
A co powiesz na... Czyli prezesowi dajemy już spokój. Co powiesz o wilku sprzedaży?
Wilku sprzedaży, czyli to jest taki lone wolf, który ma cel i na niego jest sfokusowany i robi...
Czyli to jest taka... Ale wilk... Przeważnie, przeważnie taki, taki Lonely Wolf, ale to jest taka osoba, która no, zawsze chodzi cała na biało, <laughs> no bo ma bardzo dobre wyniki.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i co myślisz o, o, o takim przypadku? Czy to jest ktoś, kto na początku budowania struktury będzie miał duże znaczenie?
Ja myślę, ja myślę, że to jest osoba, która jest bardzo cenna, ponieważ jest w stanie przełożyć plany na szybkie wyniki, jeżeli rzeczywiście ma tą, e, jak to mówię, skuteczność, tak? To jest bardzo cenna osoba w tym początkowym etapie rozwoju firmy, ponieważ z tego, jak ja rozumiem też, bo oczywiście każdy może trochę inaczej rozumieć pojęcie takiego wilka sprzedaży, ale tak jak ja rozumiem wilka sprzedaży, to jest tak, że dosłownie ja go sadzam i on już sprzedaje, tak?
Mhm.
On jakby nie potrzebuje zbyt dużo e, jakiegoś super ekstra przeszkolenia, on się zapoznaje z produktem, z broszurką, gada z kilkoma osobami w firmie i on już wie, co ma robić i idzie przed siebie, tak?
I, i tak, i nie. Znaczy, to też jest tylko jakby moje subiektywne zdanie. Natomiast
Ale w moim, w moim przeświadczeniu, powiem w moim przeświadczeniu, wilk sprzedaży powinien być też jakby głodny, chcący sprzedawać i tak dalej i on po prostu sprzedawać będzie.
tak osoba, która ma takie wyniki, to jeszcze potrafi je utrzymać z miesiąca na miesiąc, to to na pewno jest głodna osoba.
Tak.
To jest na pewno, wilk na pewno jest głodny.
Tak. Tak. I na pewno to jest osoba, która przyniesie duże plusy na początku w takim bardzo, jak to nazywam, excelowskim charakterze, czyli widzimy, że ją mamy i widzimy, że sprzedajemy nagle tyle, a przedtem sprzedawaliśmy tyle. Natomiast z drugiej strony, z mojego doświadczenia, taka osoba nie będzie dobra w tym drugim aspekcie, który ja wymieniłem, czyli budowanie tych podstaw i ustalanie tych podstaw, procesowanie czegoś, bo ona nie ma czasu, ona sprzedaje.
Tak, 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 tak. No, czyli z, z minusów, bo jeden plus wilkowi też damy pewnie na koniec.
Tak.
Natomiast z minusów, no to nie jest przywódca.
Tak. Zgadza się.
To, to nie jest osoba, która jest w pewnym sensie nauczona tego, jak, e, jak, jak zarządzać zespołem, tylko to jest osoba, która ma przynosić e, tematy i je domykać.
Tak. Ja myślę, że też tylko jeden, jeden zdanie dygresji. Na, na, na pewno, na, bardzo, na pewno każda z tych osób też ma jakieś swoje miejsce w większych e, działach sprzedaży, bo też każdy dział sprzedaży, po, czy każda firma potrzebuje takich wilków samotnych, potrzebuje takich ogarniaczy, potrzebuje takich prezesów, tak?
Strasznie dzisiaj jesteś zaangażowany. Okej. Na sto procent. Tylko na razie oceniamy to wszystko z perspektywy pierwsza osoba w firmie.
Na razie co najmniej tak, jednego. Ale myślę, że dobrze by było, żeby to wybrzmiało też jednak, że nie chodzi o to, że krytykujemy wszystkich i chwalimy wszystkich, każdemu damy po jednym minusie i po plusie.
Nikogo nie, nikogo nie krytykujemy.
Tak, tylko staramy się wyjść, okej, ta pierwsza osoba w tym dziale sprzedaży, okej.
<laughs> Tak. Tak. Czyli no z minusów mm, nie jest szefem.
Nie jest szefem.
No, jest dobra jakby w, w pozyskiwaniu tych tematów, pewnie do ich domykaniu, natomiast no, nie będzie dobrą osobą do tego, żeby budować pewne podwaliny pod to, żeby się pojawiły kolejne osoby.
Mhm. Mhm. Tak. A z plusów?
Jeszcze minusy.
A jeszcze minusy, okej.
<laughs> Bo to, to dopiero jeden minus.
<laughs> Okay.
<laughs> Ale jakby wolę się skupić przy tej analizie na minusach, Bo może komuś z, ze słuchaczy albo z widzów to pomoże, w sensie będzie w stanie ominąć te, te, te niepotrzebne problemy.
No dobra, dobra. Mhm. No dobra. Aha.
Więc mm, oprócz tego, że ta osoba nie, no nie do końca zna się na zarządzaniu, bo to nie jest jej jakby najmocniejsza strona, no to mam też takie wrażenie, że bardzo często taka osoba wchodzi już w pewne struktury, czyli ma pewnego rodzaju metodykę opisaną, ma pewnego rodzaju framework tego, co się, co się ma dziać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czasami, yy, znaczy, czy, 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 czy była zonboardowana właściwie, to, to, to pewnie zależy, bo większość firm tutaj akurat kuleje. Natomiast na pewno był jakiś proces, w którym ona się zapoznawała z tą strukturą, która już była wcześniej stworzona.
Tak.
Więc wydaje mi się, że taki głodny yy, wilk sprzedaży, który może osiągać bardzo dobre wyniki w usystematyzowanym środowisku, no tutaj nie będzie miał zbyt lekko, bo jest sam. I tych wielu rzeczy, które się dzieją, które umożliwiają mu tą sprzedaż, to po prostu nie będzie.
Mhm.
Więc no, musiałby to wszystko po prostu robić sam, a on nie jest dobry w tej całości, tylko w tej jednej, w tym jednym elemencie.
Mhm. Okej.
Co na pewno jest tym plusem, bo te plusy chcemy, żeby, żeby też wybrzmiały, czy ty chcesz, żeby wybrzmiały, to to, że to jest prawdziwy handlowiec. To jest w, w porównaniu do, do, do turboprezesa, no to jest prawdziwy handlowiec, który ma znajomość podstaw sprzedaży i jest w stanie to efektywnie robić.
Tak jest. Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Więc, ale też chyba bym, chyba bym nie do końca mu zaufał e, na początku budowania działu sprzedaży.
Dokładnie. No to przejdźmy do następnego.
Tak. E, I tutaj chyba na końcu będzie werdykt, ale chyba osoba, która jest, której kompetencje są najbliższe tym idealnym kompetencjom osoby, która ma coś zaczynać, tworzyć, to jest osoba, która jest, była, jest przedsiębiorcą.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
Jakbyś sobie, jakbyś sobie wyobraził, że coś tworzysz od podstaw, no to przedsiębiorca przeważnie coś tworzył od podstaw sam.
Tak, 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 tak. Mhm. Tak. Jest zaangażowany w procesy, robi dużo rzeczy.
Robił, coś musiał wiedzieć, musiał mieć taką wiedzę, która trochę pozwalała mu sprzedawać, trochę pozwalała mu organizować, trochę coś procesować.
Tak. Tak.
No, pewnie z procesami to
Tak. Poznać trochę produkt, albo poznać usługę, czy stworzyć produkt, czy stworzyć usługę.
porozmawiać z klientami, mieć ten feedback.
Tak, porozmawiać, złożyć feedback. Mhm.
Tak. Więc wydaje mi się, że to jest osoba, która mm, jeżeli dała radę
Dokładnie.
Polskiemu Ładowi, to wydaje mi się, że jest w stanie sobie dać radę jakby z wieloma rzeczami wewnątrz, wewnątrz organizacji.
Mhm.
Czyli z minusów wydaje mi się, że no pewnie nie będzie zbyt dużo wiedzy o zarządzaniu sprzedażą, ale z drugiej strony, ale z drugiej strony jest to osoba, która musi się dostosowywać do zmieniających się uwarunkowań.
Możliwe.
No bo jak się jest przedsiębiorcą, to trzeba się dostosowywać, wszystko się może zmienić z dnia na dzień.
Tak, tak.
I to jest chyba taki największy minus, że bardzo wiele rzeczy będzie w stanie ogarnąć, natomiast no nie będzie w stanie zarządzać tą sprzedażą i będzie prawdopodobnie działać bardzo, bardzo intuicyjnie.
Mhm.
Natomiast yy, to jest chyba osoba, <laughs> która moim zdaniem najlepiej by sobie poradziła w początkowej fazie.
Mhm. Ja bym taką osobę, ja mam takie określenie, które już chyba wymieniłem na początku mhm. dzisiaj, ja bym ją nazwał ogarniaczem. Po prostu, bo ona potra- musi, musi dosłownie ogarnąć kilka różnych aspektów.
Można. Mhm.
Czasami nie posiadając wiedzy w danym aspekcie musi ją zdobyć, a czasami ma już jakąś wiedzę i po prostu musi to wszystko spiąć do, do kupy, spiąć w jedność i po prostu zrobić.
Mhm. Mhm. No dobra, wydaje mi się, że zamykamy przedsiębiorcę.
Możemy przejść dalej. Tak.
Wydaje mi się, że jest okej.
Przedsiębiorca, ogarniacz, następny punkt.
Jest duży, duży, duży potencjał. Kolejna osoba, którą można pewnie na, na, na rozważyć, bo pewnie jej profil się pojawi w osobach, które rozważamy do e, początkowego etapu e, budowania działu sprzedaży, no to jest taki menadżer sprzedaży.
Mhm. Okej.
I co myślisz o menadżerze sprzedaży?
No, no ja widzę już problem podobny, podobny co do turboprezesa tak zwanego, czyli to jest osoba, która będzie oczekiwała procedur, struktur i zespołu lub osób, którymi może zarządzić, ale sama, nie wiem czy zawsze, ale czasami może, no że tak się wyrażę, nie ruszyć palcem, żeby sprzedawać samemu.
Widzisz problemy? Okej. Mhm. Mhm.
Czyli może wydelegować,
A w początkowej fazie to, to sprzedawanie musi sprzedawać, musi też robić inne rzeczy.
a w początkowej fazie musi sprzedawać. Tak.
Więc znowu taki jakby trochę kompromis, który, znaczy właściwie, no, którego osiągnięcie mogłoby skutkować tym, że on byłby po prostu nieskuteczny.
Tak. Mhm. Zgadza się.
Czy to minus? A, jaki, a jakiś, jakiś plus w jego przypadku?
To jest minus. W początkowej fazie, no oprócz tego, że mógłby jakoś układać y, procesy albo mógłby być taką wiedzą, że tak to powinno wyglądać, to nie wydaje mi się, żeby jakieś inne plusy by były.
Jest plus chyba jeden jeszcze.
Mhm.
Taki, który warto wymienić.
Mhm.
Wiadomo, nie będziemy analizować każdego w szczegółach, natomiast doświadczenie w roli przywódczej.
A to tak.
Tylko to jest taki plus, że on będzie miał podstawy prawdopodobnie do tego, żeby budować jakiś zespół.
Mhm.
Czyli on będzie pierwszą osobą.
Mhm.
On raczej też wchodzi na gotowe, chociaż mniej na gotowe niż prezes, czyli byłby raczej osobą, która no, Może mieć takie doświadczenie pomagają, pomagające w, w przygotowaniu organizacji pod skalowanie.
Mhm.
No natomiast y, na tym początkowym etapie będzie mu brakowało y, instynktu przedsiębiorcy i będzie mu brakowało, y, czy znajomości branży, to pewnie każdemu, kto nie był w branży, będzie brakowało, y, ale ta przedsiębiorczość zawsze wygrywa, mi się wydaje, w, w, w kontekście podwalin procesu. Chyba że mamy taki komfort, że mamy... Aha, to przejdę do piątego.
No właśnie.
<laughs> Do, pią- do, do piątego profilu, bo to jest konsultant.
Okej.
Konsultant na przykład rozwoju sprzedaży.
Mhm.
I, i, i pytanie, bo ja się nad tym chciałem taką dyskusję dwuminutową z tobą nawiązać.
Mhm.
Jak, jak, jak ty myślisz? Jakby się konsultant rozwoju sprzedaży e, odnalazł w, na początku e, budowania działu sprzedaży? Bo, bo wydaje się, kurczę, no konsultant chyba ogień będzie.
Ja bym, ja bym powiedział, że konsultant odnalazłby się tak, znaczy konsultant odnalazłby się w zależności od tego, kogo ma po drugiej stronie. Czyli tak kiedyś mówiliśmy, jeżeli ma właściciela firmy, który ma czterdzieści minut tygodniowo, żeby poświęcić to na sprzedaż, no to tak samo odnajdzie się w tej firmie konsultant. Czyli wyniki będą za czternaście miesięcy jakiekolwiek, tak? Ponieważ nikt nie będzie w stanie pracować, no bo konsultant sam w sobie jest konsultantem, on, on wchodzi jako zewnętrzny ekspert i tak, i tak naprawdę on nie podejmie, nie podniesie telefonu i nie zacznie sprzedawać.
Mhm.
On może zrobić jakieś badanie produktu.
Teoretycznie mógłby.
Mógłby, mógłby oczywiście.
Tak, tak.
On może zrobić jakieś badanie rynku, badanie produktu, jego zasadności.
Albo ułożyć proces dla kogoś, kto może to później zrobić.
Tak, ułożyć proces, przejść z takim właścicielem firmy przez właśnie stworzenie może jakiegoś strumienia wartości, wartości propozycji unikalnej dla tego danego przedsiębiorstwa i tak dalej.
Mhm, mhm. Dokładnie.
Co też w I T może być trudniejsze, przy prostszych fizycznych produktach może być łatwiejsze, abstrahując już od tego, ale on jednak bardziej doradza, układa, struktu- pomaga strukturyzować, niż samemu sprzedaje.
Mhm. Niż sam delivery może zrobić tej sprzedaży.
Tak, tak.
Okej. No, zgadzam się. Nie, nie, nie wiem, czy to po prostu, czy to bardziej rozwijać, bo wydaje mi się, że, że to jest taka debata, która jest bardzo ciekawa, ale to jakby nie mamy na, na, na to czasu.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że dość dobrze podsumowałeś to, w jakich aspektach ten konsultant byłby, mm, byłby skuteczny. Czyli jakby w usystematyzowaniu pracy. Pytanie, czy byłby w stanie ją wykonać. I, i, i podsumowując, reasumując, ja się spotkałem z takim sentencją w języku angielskim.
Mhm.
Nie wiem, jak to na polski poprawnie przetłumaczyć, więc spróbuję to po angielsku wypowiedzieć.
Mhm.
To było w kontekście takich osób jak, nie wiem, tam Warren Buffett czy, czy i, i, innych, innych osób.
Mhm.
I ono brzmi mniej więcej tak. Those who cannot sell, teach.
A ja mam drugą e, część tego przysłowia.
Mhm.
Those who can't teach, teach physical education. <laughs> To taki jest inside joke. Ja byłem nauczycielem, jak jeżeli nie wiedzą jeszcze nasi...
Trochę... To, a, jak byłeś nauczycielem, to możesz tak żartować, bo jakbyś nie był, to byłby, był, byłby hejt.
Tak. By, tak, tak. Byłem, tak, byłem, byłem nauczycielem i, i, by, i było takie przysłowie, które krążyło właśnie: ci, którzy nie umieją, um, uczą, ci, którzy nie uczą, uczą W F-u, ale jeszcze jest trzecia odnoga tego przysłowia i to będzie bardzo kontrowersyjne, co powiem.
O nie. Może don't do it.
I uderzy to Paweł mocno.
Może nie, don't do it. Don't, okej, okej.
U- uderzy. Jaka jest trzecia odnoga? Ci, którzy nie potrafią uczyć W F-u, konsultują.
Jak uczyć W F U?
<laughs> Ogólnie konsultują, cokolwiek.
<laughs> A, nie wiem, strasznie, strasznie piekielnie kontrowersyjne.
Jakby jest, jest to, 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 to przysłowie jest bardzo rozbudowane, piekielnie kontrowersyjne.
Nie, nie, nie wiem, czy tego nie wyciąć. No, to, to się okaże.
<laughs> To, to się tak naprawdę okaże.
Reasumując, bo, bo trzeba do brzegu.
Oczywiście trochę z przymrużeniem oka, tak? Jeżeli mówimy, jeżeli mówimy o...
No ja myślałem, że ja jestem tym bardziej kontrowersyjnym w naszym duecie. Okazuje się, że dzisiaj jesteś ty bardziej kontrowersyjny.
Ja, po, ja popłynąłem po całości, tak?
Gratuluję.
Popłynąłem po całości, reasumując.
Reasumując, <laughs> pięć potencjalnych osób do zarządzania, do, do, do tworzenia działu sprzedaży.
Mhm.
Turboprezes, wilk, cały na biało,
Mhm. Numer jeden. Numer dwa.
turbo sprzedaż. Znaczy to nie, to jest do wilka, czyli druga, druga, drugi, drugi profil.
Mhm.
Przedsiębiorca,
Mhm. Przedsiębiorca ogarniacz
tak, menadżer sprzedaży i konsultant.
i konsultant.
Twój typ.
No, już chyba się zgodziłem na to, że to musi być ten właśnie przedsiębiorca ogarniacz. Osoba, która może zarówno podnieść telefon, nie boi się sprzedać, nie boi się sprzedawać, w sensie nie, że nie boi się sprzedać, nie boi się sprzedawać tego, co ma firma i z drugiej strony jest w stanie siąść na chwilę, spisać, zaplanować to, co tutaj się dzieje, stworzyć z tego jakiś wzór, jakąś podstawę do tego, żeby kolejne osoby, które przychodzą, mogły, powiedzmy w cudzysłowie, wejść na gotowo, albo na bardziej gotowo niż on sam wchodził, czy ona sama.
Mhm. Mhm. A ja zaskoczę cię moim wyborem.
Zaskocz mnie.
Nie pytałeś, ale ja po prostu sam chcę powiedzieć, jaki mój wybór byłby taki, żeby najpierw skorzystać na początkowym etapie z pomocy konsultanta, a potem zatrudnić przedsiębiorcę.
Mhm. Hmm. Ciekawe.
Nie, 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 nie mówiłem, że, są, że można łączyć, ale wydaje mi się, że to by było spoko.
Mhm, mhm.
Pomimo tego, że tak jak mówiłeś, those who cannot sell, teach, znaczy ja to mówiłem, to wydaje mi się, że jednak ułożenie tych procesów, a dowiezienie tych procesów to są dwie różne kompetencje i nie myliłbym ich po prostu w, w kontekście konsultantów.
Mhm. Tak, zgadza się. Ja myślę, że konsultant, może dopowiadając, dopowiadając ostatnie zdanie, konsultant jak najbardziej byłby tutaj dobrym wyborem na początku, żeby świadomego prezesa albo świadomemu prezesowi powiedzieć, jak powinno to być ustawione, żeby odnieść o wiele szybszy sukces, niż gdybyśmy to organicznie sami ustawiali.
Tak jest. To się ogranicznie nie wydarzy prawdopodobnie, ale też to, co powiedział o świadomym prezesie, znaczy możesz to też starać się powiedzieć nieświadomemu prezesowi, tylko że z zerowym skutkiem.
Tak. Mhm. Mhm.
Okej, wydaje mi się, że na dzisiaj, na dzisiaj wystarczy.
Na dzisiaj wystarczy kontrowersyjnych rzeczy.
Mega kontrowersyjny odcinek.
Tak, także dziękujemy, Paweł, za podzielenie się informacjami.
Ja dziękuję za to, że tak partycypowałeś i nawet value spore wniosłeś.
My, myślę, że bardzo, bardzo, bardzo partycypacyjnie nam dzisiaj poszło.
Tak.
Bardzo mi się to podobało.
Za luźny, za luźno, za luźny odcinek był.
Za luźno. Także dziękujemy.
Przepraszamy, dziękujemy, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Jeżeli zainteresowało Cię to, co usłyszałeś, zapraszamy Cię do naszej grupy na Facebooku pod nazwą Efekt Synergii w Biznesie, gdzie spotkasz się z ekspertami branżowymi i pasjonatami rozwoju biznesu.